W jakim miejscu jestem?
O, ta.
Sam już nie wiem, w jakim miejscu jestem.
Muszę to zrobić. Sam już nie wiem, w jakim miejscu jestem.
W jakim miejscu jestem?
O, tak, o, sam już nie wiem, w jakim miejscu jestem. W życiu nie chciałem wiele, a dostałem więcej. Pamiętam do dziś białą stronę i pisaną piosenkę. O, jak już sprzątam, nie jebnę w kąt. Nie chcę z tobą grać w znajomość. Tamte czasy aż ziębnie kość. Dobrze, że przeżył serię mość. Trochę mogę być na siebie wściekły. Łatwe z pozoru, ostre zakręty. Każdy z bliskich dla mnie bez ceny. Mogę pomagać im wciąż bez przerwy, yo. Wszędzie poustawiany ciemny motyw. Rzadko pakowałem w kłopoty. Myślałem wtedy, że jestem mądry. Dupy zmieniają co chwilę światopoglądy. Nawet te sześciocyfrówki nie zastąpiłyby pustki. Im więcej wiosen żyję, tym widziałem, ilu ludzi więcej się gubi. Nawet te sześciocyfrówki nie zastąpiłyby pustki. Im więcej wiosen żyję, tym widziałem, ilu ludzi więcej się gubi. Chciałbym rodzinie kupić działkę, zwracam cały czas ciepło, jakie oni dali mi. Dobrze, że umiem dziargać w te teksty, chociaż i do nich bywam leniwy. Napędzam myśl, czuję, pojawiam w ciele świadomością, lecz nie jak inna osoba, z tym rytm pozostają sobą. Praktykowana nocna przygoda, praktykowana nocna przygoda. Sam już nie wiem, w jakim miejscu jestem. W życiu nie chciałem wiele, a dostałem więcej. Pamiętam do dziś białą stronę i pisaną piosenkę. O, jak już sprzątam, nie jebnę w kąt. Nie chcę z tobą grać w znajomość. Tamte czasy aż ziębnie kość. Dobrze, że przeżył serię mość. Trochę mogę być na siebie wściekły. Łatwe z pozoru, ostre zakręty. Każdy z bliskich dla mnie bez ceny. Mogę pomagać im wciąż bez przerwy, yo. Wszędzie poustawiany ciemny motyw. Rzadko pakowałem w kłopoty. Myślałem wtedy, że jestem mądry. Dupy zmieniają co chwilę światopoglądy. Nawet te sześciocyfrówki nie zastąpiłyby pustki. Im więcej wiosen żyję, tym widziałem, ilu ludzi więcej się gubi. Nawet te sześciocyfrówki nie zastąpiłyby pustki. Im więcej wiosen żyję, tym widziałem, ilu ludzi więcej się gubi. Chciałbym rodzinie kupić działkę, zwracam cały czas ciepło, jakie oni dali mi. Dobrze, że umiem dziargać w te teksty, chociaż i do nich bywam leniwy.